Witamy w drugim odcinku, podczas gdy będziemy pokazywali Kołobrzeg. Spójrzcie na to. Niczym trawa na sawannie w porze suchej. Cudownie, czuję się naprawdę jak w domu. No i słoneczko wyszło. Jeżeli tak zostanie, to może pójdziemy z Klemensem na plażę i pokażę wam uroki tego pięknego miasta. Jaki piękny chodnik. Bardzo długi. Muszą się na nim przejść. Jaki stary słup. Zardzewiały. To mnie rajcuje. Odpoczywamy. No ale za chwilę ruszamy w dalszą podróż i pokażemy wam piękny Kołobrzeg. Wstąpić do tego parku, który jest, no, wydał mi się bardzo śliczny, dlatego właśnie tutaj przyszłam, ale chyba zabłądziłam. Nie wiem, którędy mam iść, żeby dojść nad morze. Klemens poszedł sobie oczywiście drogą krótszą, ale mniej malowniczą, bo koło ulicy. Którędy by tu pójść? Może tędy? Czy byłam tu parę minut temu? Chyba będę musiała zadzwonić do Klemensa. Przecież jest... Cholera, ten park jest po prostu ogromny. Mam wejść na to wielkie, powalone drzewo. Kurczę, postanowiłam. No postanowiłam, ale nie wiem, czy mi się uda. Spróbujmy. No, stąd wszystko widać o wiele dokładniej, ale ono jest strasznie wysokie. Nie wiem, czy uda mi się wejść chociaż do połowy, żeby zobaczyć, którędy będę mogła wyjść. Albo przejść koło amfiteatru, bo ja go też chciałam wam pokazać. O, tamtędy droga, super. Nareszcie mi się uda.